Witam, kochani, bardzo serdecznie. Na dworzu jest już ciemno, późno, pada deszcz i dobrze, niech pada, bo jest bardzo sucho. Natomiast to wcale mi nie przeszkadza, żeby pokazać Wam, co się dzieje w mojej szklarni. Jak widzicie, szklarnia tętni życiem. <laughs> Tak. Na dworze mamy jakieś plus 3 stopnie, a ja tutaj mam, zobaczcie sobie, a tu nie jest słabo widać, może wezmę ten termometr. Przeszło 15 stopni. Oczywiście, moi drodzy, to nie jest tak, że to taka temperatura to się sama nabiła. Ja tutaj mam różne źródła dogrzewania. Mam taką nagrzewnicę, która świetnie się sprawdza, naprawdę. Na ten moment nie dogrzewam szklarni nocami, dogrzewam po prostu wieczorami, żeby tą temperaturę podnieść. No i żebym ja przebywała tu w bardziej komfortowych warunkach. Może być słabo słychać, bo jednak ten deszcz, no ten deszcz wali o ten poliwęglan. Oczywiście nie byłabym sobą, wiecie, jakbym tu nie przytargała jakiegoś grilla na gaz. Ja szukam takiego, wiecie, dosyć bezpiecznego źródła i taniego przede wszystkim dogrzewania, w miarę taniego. No i teraz mam, <laughs> bo ja w zeszłym roku postawiłam tego dużego, tu też się bardzo fajnie sprawdził, też się przydał, ale on bardzo dużo miejsca zajmował, a ten, słuchajcie, zajmuje niewiele miejsca. Jak wiecie, na pewno niektórzy z Was wiedzą, ja nie zostawiam nigdy jakby źródła ognia na noc w tej szklarni, nigdzie nie zostawiam, bo ja się tego bardzo boję. Natomiast jak przebywam tu w tej szklarni, jak najbardziej, słuchajcie, fajnie to się sprawdza, bardzo szybko mi tutaj podnosi temperaturę, fajnie nagrzewa. Jak widzicie, tu leżą kamienie, cegłówki, tu mam nawet czajnik postawiony, ale to wiecie, no niekoniecznie, żebym sobie zrobić herbatę, po prostu, żeby podgrzać wodę ewentualnie do czegoś, do czego będzie mi potrzebna, bo też wiecie, nie wszystkie rośliny lubią podlewanie taką zimną wodą, więc w razie czego, jak i tak te kamienie czy te cegły są ciepłe, więc mogę sobie tutaj jakby dogrzać wodę. No i <laughs> jeszcze, a co, żeby umyć sobie ręce, czy pomidorka, którego zerwę z tych krzaczków, to mam tutaj taką Turystyczną umywalkę, czyli przyniosłam ten prysznic z ogrodu, bo on tam i tak mi jest potrzebny. No i tutaj mi się fajnie sprawdza, przydaje, także tak. Jakby to mało tego było, w tym mojej szklarni, jak wiecie, no stół oczywiście roboczy jest, musi być, tak. Muszę wymienić sobie tą ceratkę, bo już jest bardzo zniszczona, ale mam tutaj też zrębak. Mój mąż mówi, czyś ty, mówi, zwariowała, gdzie jeszcze zrębak do tej szklarni? A ja oczywiście, jak to ja, wiecie, ja znajdę miejsce i na zrębak, daj mi ten zrębak tutaj, bo jak będę potrzebowała sobie po prostu potrzebowała, jak będę miała chwilę, czas, tak, żeby sobie pozrębkować parę gałązek, no bo jak widać ja ściółkuję tą ścieżkę zrębkami i to się bardzo fajnie sprawdza. Wiecie, nie tylko na chwasty, żeby nie rosły, ale właśnie teraz, już na jesień, na zimę, one bardzo fajnie izolują zimno od gruntu. Mi dzięki tym zrębkom nie marzną nogi, ale ten mój dywanik, jak widać, już się zużył i muszę sobie wyprodukować nowy, więc dlatego mam tutaj ten zrębak wśród tych regalików, półek, doniczek, <laughs> różnego rodzaju akcesorii. Jeszcze ten zrębak tutaj zmieściłam. Także tak. No i zobaczcie, co się dzieje w ogóle u mnie w tej szklarni. Mówiłam, że nie będę tych pomidorów jednak dalej trzymała przez tego mączlika, tak? No, wiecie co? Jednak zdecydowałam się jeszcze troszeczkę te pomidorki przetrzymać, dlatego że one no, dobrze wyglądają. No może same pomidory, krzaki czy liście nie. No bo jednak jak widać one są bardzo mocno ogolone, ale same owoce cały czas, słuchajcie, zawiązują owoce i wiecie, jak ja bym je ogłowiła już tam załóżmy ten miesiąc temu, no to tu już by nie było żadnych owoców, a tak to zobaczcie, zobaczcie kochani, ile jeszcze jest pomidorów zawiązanych i ile pomidorów rośnie. No już teraz to wiadomo, że nie ma się czego spodziewać tam, ale dzięki temu, że zostawiłam je po prostu jak zostawiłam, pomidory, no są, słuchajcie, są i to naprawdę całkiem ładne jak na tą porę roku. No wiadomo, w tym roku, ten rok jest wyjątkowy, tak, sezon nam się bardzo mocno wydłużył, no ale dlaczego by właśnie z tego nie skorzystać, skoro była tak piękna pogoda, żeby nie mieć jeszcze o tej porze roku pomidorku. Wiecie, no teraz przyjść sobie, urwać pomidorka na kanapeczkę, czy w ogóle do sałatki, do czegokolwiek, no to jest po prostu, no ja uważam, że super sprawa. No zobaczcie, moi drodzy, to wszystko, zobaczcie, jak to pięknie, pięknie podejrzewało. Niedawno wam pokazywałam tego malinowego olbrzyma, no jeszcze był zielony, a teraz już nawet popękał tam widzę, to już jest do zerwania. Także papryki też poprzynosiłam.
Tutaj te, które mi zdążyły dojrzeć, bo jak wiecie, ja uprawiam papryki w woreczkach, w pojemnikach różnego rodzaju. No i też sobie tutaj dojrzewają, już te liście nie są takie za bardzo, bo one już widać, że zakończyły swój wzrost, ale nie ma to jak po prostu owoc, mówię tutaj o papryce, tak, dojrzeje na krzaku, niż taki zerwany, gdzieś tam położony w domu, no też dojrzeje, ale jednak to nie to samo. To nie to samo, bo ja już różne eksperymenty przeprowadzałam i jednak ten, który będzie wisiał, ta papryka, która będzie wisiała najdłużej na krzaku, czy to jest pomidor, w ogóle, co by to nie było, to będzie po prostu najlepsze, najsmaczniejsze. Także tak, kochani, ja tutaj ledwo się poruszam, bo tu jest tak ciasno, ale zobaczcie, zobaczcie tutaj tą koktajlówkę, tą gruszeczkę, no co tu się dzieje? O, no mącznik, powiem wam, że jest, ale jakoś tam, wiecie, w miarę możliwości sobie z nim radzę. Nie dopuszczam do tego, żeby on nie wiadomo jak mi się rozmnażał, aczkolwiek on już nie ma szans o tej porze roku aż tak się rozmnażać, więc tak jak kiedyś powiedziałam, tyle ile da radę, tyle będę trzymała te pomidory. No zobaczymy, czy ja będę w ogóle zdecyduję się zimą dogrzewać tą szklarnię, jeszcze ją docieplić, już ze względu na te egzotyki, no bo co tutaj jest? Jak też wielu z Was wie, <laughs> przytargałam bananowca od czarnego Henka z bananami. To jest Musa Basjoo. Zobaczcie, jak już pięknie te bananiki podrosły. Kwiat cały czas się rozwija i tu pojawiają się następne banany. Trochę oświetlenie mam kiepskie, ale całkiem świetnie sobie radzi, pomimo to, że żeśmy no troszeczkę, wiecie, no uszkodzili jednak no i ten system korzeniowy, no bo samo wykopanie, przewiezienie go tutaj do nas, tak, do mnie, do domu, to jednak to był dla niego olbrzymi stres. A on już tych liści aż tak bardzo nie potrzebuje, bo on głównie tych dolnych liści, które już tak właśnie tutaj, jak widać, zrobiły się brzydkie, bo on głównie teraz ładuje tą całą swoją energię w te banany, tak, w ten swój kwiat, który moim zdaniem wygląda, no tak wiecie, no fajnie, no tak niecodziennie, bo kiedyś myślałam, że wiecie, bananowiec jak zakwitnie, to ma takie wielkie, ciężkie kwiaty, a to w ogóle zupełnie inaczej wygląda. O, proszę bardzo, właśnie tak to wygląda. Także tak, moi drodzy, jak widzicie, życie w szklarni cały czas się rozwija. Tutaj też przyniosłam parę Worków z selerami. Pewnie z powrotem je wyniosę, no bo było kilka nocy tych przymrozków u nas, no i no niestety tutaj starałam się, wiecie, to co mogłam, to okryłam tej ostatniej nocy, co był największy ten przymrozek, a co mogłam, to przyniosłam. <clears throat> To przyniosłam do szklarni. Tutaj maureli, tutaj też maureli już przesadzone w doniczkę. Reszta maurelasów oczywiście już w garażu. Te największe absolutnie nie ma mowy, żeby ich z powrotem wyciągnąć na zewnątrz. Wyniesiemy tylko po prostu te mniejsze, a te duże już do wiosny będą sobie zimowały, ale to Wam też pokażę innym razem. Także tak moi drodzy, tu zobaczcie, kordelinka też już w doniczce sobie siedzi. Też już przyszykowana do zimowania. Kordelina wytrzymuje takie nieduże przymrozki, ale ja już nie chciałam ryzykować, bo bardzo, jak widać, pięknie mi w tym roku urosła. W sumie to wiecie, ja ją kupiłam w zeszłym roku na jesień. Tak, na jesień. To była taka maleńka sadzonka. O, to są jej te stare liście. A ten cały pióropusz to jest właśnie ten tegoroczny przyrost, także ona już tu przygotowana jest do zimowania. No i tyle. Tu oczywiście no, nie byłabym sobą, wiecie, jakbym jakiś sałat nie miała, nie powysiewała sobie sałat jesienią na po prostu, żeby mieć na zimowy zbiór. O. I jest jeszcze troszeczkę sałat w donicach na zewnątrz. Majeranek w skrzynce też, już go ścinałam tyle razy. Patrzcie, nawet mi zakwitł, nasionka się osypują, więc pobiorę sobie troszeczkę też nasion i będę wysiewała majeranek wiosną ze swoich nasion. No także tak, co tu wam by jeszcze powiedzieć? A, zobaczcie, tutaj jeszcze też ta lobelia, no ona nie musi być w tym momencie w tej szklarni, no ale też przyniosłam na tą zimną noc tu, no bo tak jak mówiłam, no szkoda mi było, żeby ona zmarzła, więc roślinka nie jest jakoś tak duża, problematyczna, to po prostu przyniosłam, ale jutro powędruje z powrotem na swoje miejsce do ogrodu i dalej niech zdobi. Palma filifera, no już kawał się zrobiło jej, ale też wynosimy ją, tak. No ten papirus od Czarnego Heńka, no to pójdzie już do domu, już nie na dwór, bo on jest bardzo ciepłolubny i będzie sobie zimował w domu, ale dopóki da radę, to No to jeszcze niech sobie tutaj postoi, tak. Pepino. Pepino, kochani, mam wrażenie, że od ostatniego filmu to ten owoc urósł, wiecie, urósł, urósł i dosyć sporo. Tutaj niestety przez przypadek, wiecie, kujnęłam go sekatorem, no i nie wiem, co to będzie. Mam nadzieję, że to mu nie zaszkodzi, ale po prostu zupełnie przez przypadek coś tu przycinałam i no i uszkodziłam sekatorem, stąd taka właśnie brązowa plama. I jeszcze ono, słuchajcie, zobaczcie, kwitnie. Ja nie wiem, czy z tego będą <laughs> owoce jeszcze jakieś, ale kwitnie. Kwitnie, jeszcze sobie kwitnie. No i dalej tak tylko szybciutko Wam pokażę, że te wszystkie roślinki od Czarnego Heńka bardzo dobrze się mają. A wiecie co? Ja w szklarni mam pokrzywę, która się sama wysiała i tą pokrzywę co jakiś czas ścinam dla kurek, na herbatę do domu. Zobaczcie, bardzo fajnie sobie tutaj rośnie. Także, no także tak. To chyba tyle na dzisiaj. Bazylia jeszcze tutaj, o, już tak słabo ta wygląda. Tutaj oczywiście pomidorki dojrzewają, pozrywane z łodyżkami. Lepiej się, wiecie, powiem Wam, że lepiej się przetrzymują właśnie tutaj w szklarni niż w domu. Jakoś tak fajnie. Są smaczniejsze i zachowują dłużej swoją świeżość. Także dopóki da radę, to będę no, zostawiała te pomidory, żeby one sobie dojrzewały jednak w szklarni. Tam jeszcze mam dwa arbuziki. Tamte wcześniejsze, które Wam <laughs> pokazywałam na tym poprzednim filmie, to już oczywiście zjadłam. No słuchajcie, to poezja smaku. Nie spodziewałam się tak fajnych efektów, chociaż arbuzy nie wyrosły jakieś duże, ale bardzo smaczne, zdążyły dojrzeć, także tak. Ta bazylia też powędruje do domu. Nie wiem, czy pokazywałam tego pomidora, którego wyrwałam. Wyrwałam z takiej, wiecie, skrzyni z tarasu i przesadziłam w taką niedużą doniczkę. No i on teraz tutaj jest, także tak. Tutaj mam, też przeniosłam w donicy oregano, papryczki chili też tutaj jeszcze sobie próbują rosnąć. Papryczki to też bym, wiecie, zabrała do domu i byłyby owoce, dalej by rosły, ale Bardzo szybko właśnie łapie je przędziorek, więc nie wiem, może skuszę się, żeby jakąś jedną doniczkę, dwie, jeżeli coś będzie mi się działo nie tak, to po prostu pozbędę się tej papryki. Ale naprawdę aż szkoda, wiecie, bo to wszystko całe jest tak rozpędzone wzrostem, że chce rosnąć, naprawdę. Także tak, moi drodzy, tak to u mnie wygląda. Pozdrawiam Was tutaj z tego miejsca dzisiaj bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na następny film. No i życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!